Jak wkręcić swoich znajomych, że umiesz układać kostkę Rubika? Wystarczy, że ogarniesz te dwa ruchy. Pierwszy z nich to prawa ścianka w górę, górna ścianka w lewo, prawa ścianka w dół i górna ścianka z powrotem w prawo. Jeżeli ten ruch powtórzysz 6 razy, to kostka wróci do swojego poprzedniego ustawienia. Drugi ruch, którego musisz się nauczyć, to środkowa ścianka w górę i górna ścianka w prawo. Ten ruch powtórzony 8 razy również powróci kostkę do swojego wcześniejszego ustawienia. Wiedząc, że dzięki tym ruchom jesteś w stanie powrócić do poprzedniego ustawienia kostki, możesz mieszać je dowolnie tak, żeby kostka wyglądała na pomieszaną, ale w rzeczywistości bardzo łatwo jesteś w stanie wtedy powrócić do pierwotnego ułożenia kostki. Dla przykładu pierwszego algorytmu użyję 3 razy, więc potem muszę tylko pamiętać, że na końcu muszę go wykonać jeszcze 3 dodatkowe razy, żeby kostka wróciła do poprzedniego ustawienia. Do tego dokładam na przykład 6 razy drugi algorytm. Jeżeli chcesz potem pokazać tę kostkę znajomemu, to musisz zapamiętać, w jakim ustawieniu zostawiłeś ostatnią ściankę. Jeżeli chcesz ułożyć kostkę, to musisz odnaleźć tę ściankę,